Cześć! Witaj na trzeciej kawie z Excelem. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś moje zaproszenie na ten wspólny czas. Będziemy dzisiaj rozmawiać przez kwadrans. Poruszę dzisiaj tematy, które są bardzo podstawowe, ale wiem, że bardzo często te trzy problemy, które dzisiaj omówimy, powodują to, że wiele kobiet stawia sobie taką ścianę przed Excelem. Stawia sobie taką przeszkodę same w sobie, ponieważ zastanawiają się, dlaczego Excel zachowuje się tak, a nie inaczej. Ja dzisiaj Wam opowiem kilka takich porad, jak sobie poradzić z trzema problemami, które można napotkać na pierwszym spotkaniu z Excelem. Ja spoglądam tutaj na osoby, które dołączają. Widzę już pierwsze osoby. Witajcie, dzień dobry Ula. Witajcie, powiedzcie, czy mnie dobrze słychać i zaczynamy. Już tutaj pokazuję Excela, już najprawdopodobniej go widzicie, ale może będzie lepiej w ten sposób, bo widać dobrze, super, dobrze słychać, działamy. Cześć Aniu. E, słuchajcie, pierwszym tematem, który chciałabym dzisiaj poruszyć, to poszerzanie komórek. Zobaczcie, ja tutaj przygotowałam dwa zdania. W przykładowych komórkach dwa zdania. Pierwsze to to, że bardzo lubię się spotykać z Wami na kawie i lubię przygotowywać kawę z Excelem. Jest to dla mnie bardzo fajna dawka energii z Waszej strony, a z mojej strony dla Was kilka cennych informacji. Drugie zdanie, które napisałam, to cieszę się, kiedy piszecie do mnie i te wiadomości od Was są takie konstruktywne na takiej zasadzie, że dajecie mi feedback, co chcielibyście dodatkowo widzieć w tych naszych spotkaniach, a co nie jest do końca konieczne. Także to jest dla mnie bardzo, bardzo ważna rzecz. I te dwa zdania, zobaczcie, wpisałam w przykładowych komórkach i one wychodzą poza, poza komórkę. Komórka kończy się mniej więcej w tym miejscu, natomiast całe zdanie jest poza tą kratką.
I osoby, które otwierają takiego Excela, zastanawiają się, czemu on tak w ogóle robi. Czemu on nie, nie zawija tego tekstu pod spód. Otóż można zawinąć i jest to bardzo proste, wystarczy nacisnąć jeden klawisz. Natomiast ja dzisiaj chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, jak poszerzyć taki, taką komórkę do miejsca, w którym się kończy takie zdanie. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, przesuwając tak, taki obszar i widzimy, że już w tej chwili nasza komórka obejmuje w całości nasze zdanie. Natomiast, żeby ułatwić Wam i spowodować, żeby nie, nie przesuwać po, co rusz po trochę i sprawdzać, czy to już, czy to już, czy to już, to jest bardzo prosta sztuczka, która pozwoli nam w szybki i sprawny sposób dociągnąć kom- szerokość komórki do takiej szerokości, która będzie komfortowa dla całego zdania i będzie ona przenosiła to, ten, tą przestrzeń, którą tutaj widzicie w, po prawej stronie, do miejsca, w którym kończy się najdłuższe zdanie. Jaki to jest trik? Uwaga, trzeba przenieść mysz i kursor w przestrzeń pomiędzy dwoma kolumnami. W naszym przypadku potrzebujemy stanąć między kolumną D i między, a między kolumną E. To, że jesteśmy na tym obszarze, który nas interesuje, widzimy przez to, że pojawia się nam nie strzałka w dół, tak jak tu i tu, tylko taka kreska pionowa i dwie strzałki w lewo i w prawo. To jest sygnał dla Excela, że my jesteśmy tutaj w tym miejscu po to, żeby dostosować właśnie szerokość kolumn. I zobaczcie, lewym przyciskiem myszy klikamy dwukrotnie w tym miejscu i Excel sam dostosowuje nas do najdłuższego zdania. To jest trik, który pozwoli Wam w sprawny i szybki sposób jednym kliknięciem myszy przygotować szerokość kolumn do potrzebnej szerokości. Teraz czas na drugie, drugie zadanie, drugi problem i drugie rozwiązanie. Zobaczcie, mam tu taką króciutką tabelkę. Ona jest w tej chwili taka nie do końca czytelna, że tak to powiem. To jest wykaz poszczególnych, poszczególnej kawy z Excelem, które przygotowuję. Zobaczcie, tu w kolumnie D jest wykaz tego, co robiłyśmy na pierwszym spotkaniu. Tutaj jest wykaz tego, co robiłyśmy na drugim spotkaniu, a tutaj jest wykaz tego, co robimy dzisiaj. To są trzy kawy z Excelem A tu będzie czwarta, czwarta, <laughs> którą będziemy omawiać za tydzień w środę. W tej chwili zrobimy to, co zrobiłyśmy w tym pierwszym naszym zadaniu, czyli ja tutaj dodatkowo utrudniam, bo zaznaczam, zobaczcie, więcej kolumn, bo cztery, ale robię ten sam trik. Cyk, cyk, dwukrotne kliknięcie i każda kolumna jest tej szerokości, jakiej jest najdłuższy, najdłuższe zdanie w danej kolumnie. Zobaczcie, że każda jest trochę innej szerokości, ale jest to maksimum, jakie potrzebujemy i nic więcej, nic mniej. I jak pamiętacie, to były nasze, nasze problemy z naszych poprzednich spotkań, a dzisiaj omawiamy te trzy rzeczy. No dobra, pierwszą rzecz mamy za sobą, natomiast to zadanie, które w tej chwili tutaj wymyśliłam, pokazuje mm, też bardzo szybki trik na to, żeby dodawać kolumny bądź wiersze. Ja się skupię dzisiaj na dodaniu dodatkowego wiersza. I co jest tutaj takim dodatkiem? To, że jak robimy jakąś tabelkę na kartce, no to już nie możemy dodać jakiegoś wiersza pomiędzy treściami, które już przygotowaliśmy. Przygotowywanie tabelki w Excelu jest o tyle super, że jest to wersja edytowalna i później możemy to wykorzystać w dowolny sposób w różnych programach. Ja dziś pokażę Wam, jak wstawiamy wiersze. To wstawienie wiersza jest manualne niejako, ponieważ pod prawym przyciskiem myszy na tej numerycznej tutaj yy, skali dajemy wstaw i to wstaw powoduje, że mamy dodatkowy, dodatkowy wiersz. Ja ten wiersz pokażę Wam jeszcze, jak wstawić jeszcze inaczej. W narzędziach głównych mamy tutaj, zobaczcie, przycisk wstaw, więc stajemy, robimy wstaw i wykres sam, i przepraszam, i wiersz sam wskakuje. Nie trzeba prawym przyciskiem myszy najeżdżać na, na wklikiwać podręcznego tego, tego tutaj podręcznego wykazu poleceń i wklikiwania wstaw, tylko oszczędzamy na kliknięciu mysz, robiąc jedno wstaw, bądź ewentualnie usuń, bo w tej chwili też potrzebujemy tylko jeden. Ja tutaj potrzebuję dać datę. Pamiętamy, że pierwsze spotkanie mieliśmy piętnastego marca.
piętnastego, przepraszam, czerwca, drugie mieliśmy dwudziestego drugiego czerwca i tutaj krótka powtórka. Możemy zaciągnąć dwie daty, bo mamy już tutaj kroczenie w postaci siedmiu dni różnicy i zobaczcie, mamy kolejne daty gotowe. To było rozwiązanie drugiego naszego dzisiejszego zadania. Przejdźmy do trzeciego. Trzecie zadanie tak naprawdę pojawiło mi się wczoraj dość szybko na, na mastermindzie, który prowadzę z, razem z koleżankami. Jedna z koleżanek zadała mi krótkie pytanie, jak mogę jej pomóc w edycji pola, które jak ona chce coś dodać poniżej takiego zdania, które już wprowadziła w Excelu i to zdanie ma być niżej, to co ma zrobić, żeby ten Enter, który normalnie wykonujemy, tak, czyli jak piszemy sobie jakieś zdanie i robimy Enter, no to on przechodzi tutaj pole niżej. Jak zrobić, żeby to zdanie, które chcemy drugie dopisać, było poniżej tego zdania, które jest tutaj? No, ciężko jest tutaj coś z, jakby bez tej wiedzy i wiadomości dopisać. Natomiast ja Wam chcę pokazać, jak to zrobić szybko, żeby na przykład takie drugie zdanie, które mamy tutaj w osobnej kolumnie z pierwszego zadania, ja go teraz szybko skopiuję, jak zrobić, żeby, żeby ono było tutaj niżej. Jeszcze tylko poszerzę, żeby, żeby nam się to ładnie pokazało. Zobaczcie, są dwa zdania w jednej komórce. Jak ja to zrobiłam? Jeszcze raz cofnę. Mamy jedno zdanie, staję na końcu, wciskam Alt i Enter i jestem niżej, dodaję zdanie, które już teraz mam napisane, tylko wklejone i jest ono niżej. Jakbym chciała pisać, to zobaczcie, wychodzi to jeszcze inaczej. Piszę zdanie takie, robię Alt, Enter i teraz to doskonale widać, że ten kursor jest poniżej zdania, które potrzebujemy, które już napisaliśmy i jest przygotowane do pisania kolejnego zdania poniżej. Widzicie? To jest trik, który możemy wykonać na potrzeby tego, żeby pisać w jednej komórce zdanie pod zdaniem i nie wychodząc do obszarów następnej komórki.
Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Chciałabym Wam pokazać tutaj krótki obraz tego, że mamy już za sobą trzy spotkania. Przed nami za tydzień, jak już zauważyłyście z kroczenia dat, będzie czwarte spotkanie szóstego lipca, na co Was bardzo serdecznie zapraszam, godzina ósma trzydzieści rano. I dajcie znać w komentarzu, czy chciałybyście poruszyć jakieś dodatkowe zagadnienie, czy jest coś, co Was zaciekawiło, jak tutaj was poka- Wam coś pokazywałam, coś, co, co zaciekawiło, a nie do końca jest jasne. Czy pojawiło się Wam takie pytanie? I czy jest coś, co Was dodatkowo nurtuje w Waszej pracy takiej Excelowej? Czy jest coś, co chciałabyś, żebym Ci pomogła wyjaśnić, przedstawić i mo- będę mogła to wykorzystać w kolejnych, w kolejnej kawie z Excelem? Dlaczego o to pytam? Ponieważ już dzisiaj informuję Was, że będziemy spotykać się dłużej i ten cykl będę chciała przedłużyć na kolejne wtorki i będę mogła Wam pokazywać kolejne rozwiązania, tak żeby Wam się przyjemniej i łatwiej pracowało w Excelu. Widzę, że już mamy, yy, mamy pytanie, tak? To jest, yy, to jest pytanie bardzo istotne, Justynka, bardzo Ci za nie dziękuję, bo już teraz chciałabym was, Wam właśnie to wyjaśnić. Otóż w związku z tym, że mamy dzisiaj trzecią kawę z Excelem i mamy za sobą już dwie, to ja Was e, chciałabym za, zaprosić e, do, do tego, żebyście weszły w specjalną przestrzeń. Przede wszystkim na wstępie chciałabym Wam podziękować za spotkanie, które, za udział w spotkaniu, które odbyło się, przepraszam, w ubiegły czwartek, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak prowadzić darmowy rejestr i to spotkanie z ubiegłego czwartku i każdy jeden Excel możecie odtworzyć na mojej stronie facebookowej w zakładce firmy. Zobaczcie, jak wejdziecie na główną stronę, mój, mój fanpage, to na trzecim miejscu obok wydarzeń, które, do których możecie się dopisać, są filmy. Jak wejdziesz w tą przestrzeń firmy, możesz w historii otworzyć wszystkie filmy, które opublikowałam na Facebooku. W tym będzie to webinar ostatni, ostatni i wszystkie trzy na dzisiejszy dzień, wszystkie trzy kawy z Excelem.
No dobrze. Ula pisze, że chciałaby porozmawiać odnośnie tabel przestawnych. Super, możemy o tym zrobić kolejne spotkanie. Jak? Jak zestawię to w, w, kolej, w kolejnej kawie z Excelem, bądź, bo to jest tabele przestawne, to jest bardzo duży temat. Możemy z nim, na nie, z nim zrobić kolejny, kolejny webinar. I myślę, że ten webinar to będzie taki lepszy pomysł, ponieważ poruszymy więcej, więcej wątków. Dzisiaj, jak w każdą środę o ósmej trzydzieści mamy tylko kwadrans i mamy nieograniczony czas. Rejestr książek Ula powstaje u Ciebie, super. Mam nadzieję, że też zapanowałaś nad tym, komu jakie książki pożyczasz i od kogo. Także bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj. Bardzo się cieszę, że rozwiązujecie problemy Excelowe i te, które Was nurtują. Natomiast ja na dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję za udział i zapraszam do zakładki filmy, gdzie będziecie mogły obejrzeć poprzednie powtórki. Do zobaczenia w wideo, które będziecie odtwarzać i do zobaczenia w, kolejny, w kolejną środę o ósmej trzydzieści. Pa, pa!